Dobry wieczór, moi mili. Przed Wami recenzja książki Domek na drzewie pani Very Buck. Książka wyszła w wydawnictwie Prozami, premierą dwudziestego trzeciego wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I jeżeli poszukujecie książki, którą się czuje i przeżywa, to zdecydowanie polecam Wam właśnie ją. Niby taką zwyczajną. Treść początkowa wydaje się być taką hmm, podwórkową sprawą, ale później nabiera coraz większy wydźwięk. Pojawiają się tortury myślowe, gdzie pragniemy uratować kogoś za wszelką cenę. Wiemy z punktu widzenia ludzi, że każdy z nas ma pewien rodzaj wytrzymałości, a tu widać, jak zostają one poddawane ogromnym próbom. Żeby zobaczyć, albo nie, może powiem inaczej, żeby może zboczyć nieco z treści, chcę, żebyście wiedzieli, że mm, no, autorka niemal krzyczy przez słowa, że każdy z nas ma prawo mieć właśnie swoje własne zainteresowania i nawet jak kogokolwiek to obchodzi, to nie powinien w nie ingerować, bo sami nie lubimy, kiedy ktoś nas poucza, więc dlaczego sami robimy to innym? Być może jednak bohaterka z książki nie ma takiego samego zainteresowania jak my. Być może nawet maciupki odsetek ludzi taki ma, albo w ogóle prawie nikt. Wiecie, nigdy nie zastanawiałam się, jak to jest poszukiwać w nocy zwłok. No, dlatego spostrzeżenia postaci były dla mnie dosyć interesujące. I to akurat była jej wielka pasja. Takim bycie obserwatorem zmiany miejsca spoczynku, gdzie natura niemal pokazuje, gdzie coś ukrywa. Wiecie, ona opisuje nam, co jak powinno wyglądać i jak nie powinno wyglądać. I w momencie, kiedy natrafia na coś interesującego, my już wiemy, że to nas zaskoczy. Niby niewinny szkielecik dziecka. Z pewnością już czymś tego nikt się tu w treści na dzień dobry nie spodziewał. Ale kiedy wędrujemy dalej w treść, zastanawiamy się, czy ofiarą nie jest czasami chłopiec pewnego małżeństwa, którzy przyjechali odpocząć od codzienności. Także no, jakby to wam powiedzieć, później mamy też taki przeskok, że zauważamy, że w tej książce jednak chodzi o coś więcej, nie tylko o takie drobne rzeczy, które są podkreślone. Wiecie, wszystko, co jest tutaj napisane, czytamy z punktu widzenia różnych postaci, więc jakby jesteśmy na bieżąco, tylko wszędzie pojawia się pytanie, dlaczego? Dlaczego on to robi? Bo co go tu trzyma? Co nim kieruje? I w tle tak naprawdę majaczy obraz domku na drzewie i wspomnień, które się z nim wiążą. Bo wychodzi bowiem na to, że zawsze wszystko powraca. Tak jak woda. Słuchajcie, ta książka w ogóle nie należy do spokojnych. Wiele rozgrywa się w treści, ale takim najważniejszym elementem jest to, o czym nikt nie chce mówić. To takie niewypowiedziane sekrety. I one właśnie zabrały tutaj głos, co oddawało mocno psychologiczny wydźwięk.
Także mega trudno jest się od niej oderwać, nawet pomimo tego, że ma mniejszy druk, że jest ciaśniej osadzony, ale tak naprawdę ta gęstość to jest po prostu w tych naszych emocjach, kiedy zaczynamy wkraczać do tego, zastanawiać się, o co im tam chodzi. Czemu ta scena okazała się ważna? Przeszliśmy do tej, ta okazała się ważniejsza, a tak nagle w tle była inna, która była najważniejsza. Więc powiem Wam, no jest przy tej książce co robić, jest bardzo dużo myślenia, ale to myślenie po prostu wychodzi nam same, nie to, że jesteśmy, że robimy sobie przerwę, a musimy to pomyśleć. To wszystko wychodzi w trakcie, tak jak dalej ją czytamy. Więc to jest tak, jakbyście działali na dwóch kanałach, myślowych i czytelniczych jednocześnie. <laughs> Nie wiem, czy, czy tak się da, ale ja po prostu takie coś miałam. Więc książka, no, jest mocna, jest bardzo mocna. Tak jak tu pokazane, że mamy jedno wydarzenie, gdzie w tle jest takie dużo bardziej ważniejsze, które ukryte jest na czymś innym. Także mega, mega thriller psychologiczny. Ja ze swojej strony ogromnie polecam. Czytajcie, bo naprawdę po prostu warto. <laughs> Żegnam się z Wami. Pa, pa!